Dałem nimfom przed momentem jeść i tak zacząłem je sobie liczyć. Akurat zaczęły sfruwać sobie do karmnika, do tych miseczek, które tutaj już wam pokazywałem. Więc mam właśnie jedzonko. I pomyślałem, przeliczę, dlatego że jak wcześniej wspominałem, już w tym tygodniu mam ich dość dowieść kolejnych 6 sztuk do 20. A i coś mi w tych rachunkach tu nie bardzo wychodzi. Tu mam 3 na górze, może policzymy wspólnie. 3 na górze, 3 w ten sposób może pokażę. 3, 4 wręcz są tutaj. Jedna wisi na siatce. To momencik będzie 3, no teraz tam się przeniosło 2, 4, teraz mam 5 na górze. Oj, tak chyba nie policzymy wspólnie. Jest 5, jest 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13 właśnie ta tutaj wisi na siatce. I tak powiem szczerze, liczę to chyba już teraz czwarty raz. I nie mogę się doliczyć gdzieś jednej nimfy. No rozglądałem się, wiadomo, tutaj po całej tej wolierze. Szukałem, no piór nie ma, bo obawiałem się, że być może coś mi tutaj się przedostało, coś mi jakąś tam nimfę zaatakowało. Tu trochę mnie niepokoiło właśnie takie <clears throat> pogrzebane pod stołem, no ale tu z kolei no, jest kolejna woliera, więc na pewno nie zrobił to żaden zwierzak, który mi się przekopywał, dlatego że tutaj mam za ścianą obok, to jest ta sama woliera, tylko przedzielona właśnie ścianką, aleksandrety obrożne, więc jakby coś się przedostało stamtąd tu, no to i tam by mi pogoniło papugi, natomiast nie wiem, być może to albo jakiś kret się przedostał, a może to nimfy grzebią, nie zauważyłem wcześniej. W każdym bądź razie mam taki fundament dookoła. Także na pewno nie będzie to prosto się przedostać jakimkolwiek gryzoniom czy drapieżnikom, więc tak troszeczkę to wykluczyłem. No i zacząłem zaglądać po budkach. Do każdej budki zacząłem zaglądać, czy po prostu mi, bo miałem taką sytuację wcześniej, że po prostu no weszła mi do budki i tam sobie papuszka zdechła. Natomiast tutaj przeglądam wszystkie, czym się tu zadziwiłem, bo byłem o, może nie w ta budka, gdzieś w którejś właśnie już dzisiaj zaglądałem. O, w tej chyba. I co mnie zdziwiło? Zdziwiło mnie jajeczko. Nie jest to jakieś jajko zostawione nie wiadomo z jakiego okresu, dlatego że raz, że i budki zawiesiłem, nowe budki, wszystkie były, więc na pewno nie były z jajkiem. To jest jedna rzecz, a dwa, że no one są może tutaj od miesiąca u mnie, te nimfy, więc No chyba, że właśnie w tamtym czasie jeszcze było cieplej, się znosiły. Ale wracając właśnie do tej naszej zaginionej nimfy, jak już wspomniałem, zacząłem przeglądać te wszystkie budki, to jednocześnie zajrzałem i tu. I spójrzcie. Siedzi nimfa. I siedzi na jajkach. Mamy niemalże połowę listopada, a ona sobie tutaj pozwoliła na lęgi. Ciekawy jestem właśnie, czy jest to nimfa, dlatego że ja tu miałem, tak jak wcześniej wspominałem, starsze nimfy z zeszłego roku. Miałem kupioną parkę taką właśnie w tym okresie. Tak to był październik, listopad. I kupiłem, wrzuciłem też ją sobie tam do wolierki i na wiosnę właśnie, to już wam mówiłem, pokazywałem, padła mi samiczka samca, wtedy przerzuciłem sobie do innych papug. No i teraz się tutaj być może wymieszał, więc może, no ale tam z kolei padła samiczka, więc niemożliwe, żeby samiczka, żeby to siedział samiec. No chyba, że miałbym tu jakąś jeszcze wśród tych, bo kupowałem je w tym roku, no niby to wszystko miały być młode ptaki. Natomiast brałem po kilka sztuk w jednym miejscu, tak żeby nie płacić za wysyłkę za każdego ptaka osobno, więc ktoś może mi po prostu, czy przez pomyłkę, czy nawet i celowo rzucił do dwóch młodych jedną starszą, czy powiedzmy parkę nawet starszą jakąś i okazuje się, że już jest na jajeczkach maleńki, także no mnie to cieszy. Oczywiście nie będę gadał, że nie. Mam nadzieję tylko, że uda się te jajeczka wysiedzieć. Ja już szukałem tej właśnie 14 nimfy w zeszłym tygodniu. Nie panikowałem, wydawało mi się, że źle policzyłem, dlatego dzisiaj postanowiłem znowu jej poszukać i na nowo to wszystko policzyć. I faktycznie, także ona już pewno od zeszłego tygodnia siedzi na jajkach. Mam nadzieję, że no, pogoda będzie tak jak teraz, że nie będzie gwałtownie, to się wszystko nie ochłodzi, nie będzie tych mrozów i uda się jej wysiedzieć. No na pewno już nie będę przecież zabierał teraz jej do budynku, nie ma sensu, na pewno by nie siedziała. Poza tym, no nie wiem, który tu jest od niej samiec, a samiec, jak wiadomo, no siedzi w nocy na jajkach, więc on na pewno tu przychodzi i siada. Także nie będę ryzykował, nie będę już tutaj ingerował po prostu w to. Zobaczymy. Wysiedzi, to wysiedzi, nie wysiedzi, to trudno, nie wysiedzi.